Godzina, mamy środę dwudziestego, mamy godzina rano dzisiaj. Lewe zwolnienie. Lewe zwolnienie wypisała lekarz, że jest chory. A Konon zdrowy jak dzwon. <coughs> Na wieży, co bije. Lekarz chory. Pech, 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 pech.
Weź ty kurwa nie nagrywaj mnie.
Boją się, boją się lekarze. Była sam na sam. To dała. Lżej jej się zrobiło, pociągała, blondyneczka. Fajna, sam na sam. Bo lekarze są dobre. Tak, tak to jest. Daj pieniędzy więcej, daj więcej pieniędzy, daj więcej, daj potrójną pensję.
Precz swoim kanałem.
Tak, tak to jest. Konon tak daje, że jak wszystko. Tak, tak to jest prawda. A oni hulali sobie. Dobra, masz, panie Wojtku. Usprawiedliwiony jesteś. Usprawiedliwiony jesteś.
Zamknij tą pizdę kurwa, grubasa kurwa. Proszę mnie nie nagrywać. Proszę mnie nie nagrywać.
Będę nagrywać, bo lewe zwolnienie masz.
Słyszał?
O, zobaczcie, patrzcie jak leży.
Proszę szanować dla Krzyśka Kononowicza ten kanał.
Proszę, proszę, jak leży. Widzicie, jak ja jestem. Brudny, masz tydzień czasu do wyprowadzenia. Przyszedł policjant i powiedział: kochani moi, piszecie bzdury w listach do mnie, że ja nic nie robię. Śmiechu warto, śmiechu warto, śmiechu warto. <clears throat> Po co dla mnie paczki przysyłacie? Nawet nie umiecie wymienić nazwiska. Przysyłajcie dla Wojciecha, majora, przysyłajcie złoto, srebro, brylanty dla Meksykana, dla Ewy Lipki, która mieszka za mostem. Po co wy to przysyłacie dla mnie? Po co pieniążki przysyłacie? Same młodzież przychodzicie i pytacie się, czy Wojtek pomaga. Śmiechu warte z majora. I czy on ma stopień majora? Czy on prawidłowo był w wojsku? On w wojsku był? On w wojsku był? Śmiechu warte. Niech pokaże książeczkę wojskową. Zieloną, bo kolor zielony. Ja wiem, że w wojsku nie był. Baczność, spocznij, padnij, powstań.
Powerade.
Był w wojsku, ale innym. Wiadomo w jakim. To, co ja mówię, to jest apel do lekarzy. Jak najprędzej, jak najszybciej. Z tego powodu, żeby pałować ich. Pałować, dobrze spałować. Tak, żeby spałować, aż żeby krew się polała. Milicja. Prędko złożę dokumenty. Raz, dwa, spotkamy się w sądzie. Ja i ona, i ona, i ja. Śmiechu warte. Jutro pójdę, z samego rana i porozmawiam. A wtedy będzie wiedziała, na czym chleb rośnie i tak dalej. Szanowne Państwo, kochani moi, ja bardzo proszę, na zakończenie, leczcie się swoimi lekami. Kiedyś babcie nasi leczyli nas. Czy chory, czy nie chory. Leżysz jak król. Te, czemu nie poszłeś?
Odpierdol się ode mnie.
Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown.
Proszę mnie nie nagrywać.
Wy żądacie, nie żądacie, ale prosicie. Pokazałem majora. W piecu ja nie proszę, bo ja zaraz będę odchodzić. I koniec. I dobrze będzie. Ład i porządek będzie. Będzie boiska. Czemu, Krzysiek, nie zrobisz? Czemu wy prawdy nie mówicie, tylko kłamiecie? I koniec.